Stał się marsz Nordic Walking już dla nas tradycją. Chodzimy prawie że co roku. Bardzo nas to cieszy. Jesteśmy w grupie. No i sprawia nam to przyjemność. A dzisiaj mamy szczególny cel. Idziemy dla WOŚP, dla Owsiaka, dla dzieci, dla, dla sprzętu, dla, dla każdego, któremu ma to służyć.
Trasa już znana mniej więcej?
Tak, znana jest z mikołajkowego rajdu, bo chodziliśmy zawsze na mikołajkowy rajd, a teraz chodzimy dla WOŚP.
Chodzicie panie dla orkiestry, y, czyli co, y, motywuje taki dodatkowy cel to, że
Myślę, że tak, bo my chodzimy oprócz tego w Balinie, mamy taką grupkę rozbiegany Balin, no ale dzisiaj jest taki szczególny dzień, że warto pomagać.
Mieliśmy małą przerwę, jeżeli chodzi o Międzyszkolny Ośrodek Sportowy, bo w natłoku różnych imprez chyba przez dwa sezony nie organizowaliśmy marszów. W tym roku jakby wracamy, no i w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy organizujemy właśnie marsz Nordic Walking i wszelkie środki wpisowe właśnie przeznaczamy na ten cel.
trasa dość znana dla wielu, bo tutaj na osiedlu Niepodległości.
E, tak, tak. Ja myślę, że tutaj już można by to nazwać takim chrzanowskim klasykiem, bo zawsze startujemy tutaj sprzed szkoły podstawowej numer dziesięć, e, dolinami Luszówki Chechła, do zalewu Chechło wracamy, no i z tym samym śladem wracamy tutaj, to jest pętla gdzieś około pięciu kilometrów.
W jaki sposób te pieniądze z dzisiejszego Nordic Walking wspomagają? Czy do puszki wrzucają uczestnicy? Jak to wyglądało?
Znaczy, mamy tyle wolontariuszy w okolicy i część osób wrzuca do puszki, natomiast my tutaj mamy jakby ustalone wpisowe dwadzieścia złotych od osoby. Te, to wpisowe zbierają wolontariusze, którzy pomagają nam w organizacji i później protokołem przekazujemy, że tak powiem, głównemu wolontariuszowi do puszki.
Czy to jest tak, że ta aktywność, nawet jak się nie chce wstać, bo jest taka pogoda jak dzisiaj, to później przynosi tą satysfakcję, radość?
Oczywiście, że przynosi. Nawet wystarczy, że jedna motywuje i wszystkie się zbieramy i idziemy. Także naprawdę warto w ogóle chodzić, dotleniać się, gimnastykować i naprawdę to jest fajna sprawa.
Czy taka trasa jak dzisiaj to trasa dla każdego?
Tak, dla każdego, bo to pięć kilometrów to jest po prostu spacerek.
Widzę, że mają panie serduszka, czyli już coś do puszki poszło.
Tak, poszło do puszki. Na pewno jeszcze pójdzie.